Znajdujemy się na plantacji maliny letniej odmiany Cascade. Plantacja umiejscowiona jest w miejscowości Urzędów w województwie lubelskim. Jak widać, malina zaczęła już intensywnie kwitnąć i miejscami zaczęła zawiązywać już pierwsze owoce. Jest to idealny moment na to, aby zastosować produkt Expando w dawce cztery litry na hektar. Dodatkowo za siedem dni będziemy powtarzać zabieg produktem Expando w dawce trzy litry na hektar oraz za następne siedem dni następne trzy litry na hektar. Zalecamy stosować produkt Expando naprzemiennie z produktem Calgreen, czyli z mrówczanem wapnia, w dawce dwa kilogramy na hektar. Pamiętajmy, aby zabiegi wykonywać po oblocie pszczół, po godzinie dwudziestej, jak już i one nie będą latać, aby im nie przeszkadzać.